Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy Brookhaven i będziemy trollować ludzi jako krzaczek. Tylko nikt mnie nie może zauważyć, więc weźmiemy sobie jakieś autko, w którym słabo kogoś widać. Takie autko jest idealne. Oj, trochę widać, ale... Dobra, podjedźmy do tego domu. Zobaczmy, czy ktoś tutaj jest. Zrobimy to. A jestem w twoim domu. Dobra, dobra, teraz siedzieć cicho. Ciekawe, gdzie jest ten typ. Drzwi są zamknięte. Mało na tym serwerze jest domów, niestety. Ale tepnijmy się do tej Mai. Nie wiem, czy mnie zauważyli. Ale damy im lejterka. Dosiągniemy? Jest, dobra. Think I take your baby. Ale napisałem jej, wiedz, że zabiorę twoje dziecko. Co tam się dzieje? Czy ona jest w ciąży, czy mi się tylko wydaje? Musimy dać dzwonek. Szybko, szybko, szybko. Co mnie zauważy? To jest nierealne. Oj.
<laughs> Ale genial! Co za genialny gość! Są auto halloweenowe jeszcze. Ale ja widziałam taką furkę krzakową. I nie wiem, skąd to się... To będę... Dobra, jak pójdę na górę, to ja szybko spadam. Ho, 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 ho. Kurde, zauważyła mnie. Niestety mnie zauważyła i... No, i źle się to skończyło. Więc... Muszę znaleźć coś lepszego. Tylko muszę znaleźć jakieś fajne miejsce, na przykład... W zasadzie muszę się gdzieś schować. Muszę też siebie widzieć. To jest trochę za scary miejsce. Chodźmy tutaj może. O, tutaj będzie genialne miejsce. Ej, ale to jest genialne, to jest genial. Ha! Ale to będzie dobre, to będzie dobre, to będzie dobre. Ale chociaż nie najlepsze. Ja myślę... Kto lubi bacony, zostawia łapkę i suba. Musimy sobie na pewno wziąć tego grubego. Wpisuję bash, czyli krzaki. Nie mamy za dużo do wzięcia. Chociaż gracze dobrze znajdują. Ej, patrzcie!
Usuniemy tylko włosy. I mnie w ogóle nie widać. Chyba że to białe coś tutaj. Albo jak się ruszę, no to też. Tutaj niestety jestem zbanowany. O, jest jakaś Tessa. Tam się chyba na górze jakaś impra dzieje. To nie, to nie, to nie. O! Spalion? Dobra, idziemy do Tessy. I no prawie w ogóle mnie nie widać. Musimy sobie znaleźć jakieś dobre miejsce. O, to na przykład. Czy ktoś tam był? To jest dobre miejsce, to jest bardzo dobre miejsce. O kurde, ale to musi być niesamowite. O, ktoś wyjechał. Nie, szybko, szybko. Czemu ktoś wyjechał z gry? Sonia XDDD jakaś. Bruno. Ciekawe, z ilu domów zostanę zbanowany. Ilu mnie uzna za fake. Jakoś dziwnie się patrzy. Patrzcie, zadzwonimy? Ej, dawaj. Ha! Ej, nie zauważył mnie chyba. Patrzcie, a, list, liścik, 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 liścik. Ej, to jest dobre, to jest dobre. Ciekawe, czy przyjdzie zobaczyć ten list.
A jestem zwykły bacon, który w krzaku straszy. O Jezu, tylko że jak się kiwam, to mnie... Nie, zgaduję, że zostałem zbanowany. Ja już patrzę w to miejsce. O nie, on patrzy na list, on patrzy na list chyba. Patrzcie. You are in the car. Ew. Uwielbiam straszyć, ale nie lubię takich typów, które odjeżdżają z byle powodu. Idźmy może do... Kurde, tylko coś tutaj się ciągle dzieje. Ale to był odcinek z trollowania, więc nie mówiłem, że w krzaku albo coś w tym stylu. Chodźmy do wolnego miejsca. Przebierzmy się za normalnego bacona. Takiego, który każdy by chciał przygarnąć. Okej, widzowie, więc dzisiaj kończymy odcinek, więc pa. Widzowie, tylko tu muszę zrobić małe poprawki. <laughs>